A ze mną jest pan burmistrz Marek Banaszek, burmistrz Józefowa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Czego pan oczekuje po tym dzisiejszym spotkaniu, właściwie dwudniowym spotkaniu, które przed nami?
Wiedzy, informacji. Czasy mamy tak burzliwe, wszystko się zmienia, zwłaszcza w kluczowych elementach, jeżeli chodzi o samorząd, czyli finanse. I spodziewam się dowiedzieć się, co nas czeka, jakie są plany rządu, bo już mamy za sobą już wystąpienia przedstawicieli rządu i tego właśnie oczekuję, żeby się dowiedzieć, jaka przyszłość, jaka organizacja finansów publicznych będzie u nas obowiązywała.
No na szczęście przedstawiciele rządu od tych tematów nie uciekali, bo sami je poruszyli podczas swoich wystąpień. To chyba jest już jakiś ważny krok, że chcemy o tym rozmawiać.
To oczywiście tak, no, tak trzeba przecież, no bo skoro mamy przy tym pracować, a mamy, no to musimy wiedzieć, tak, i to z jakimś wyprzedzeniem. I te tematy były oczywiście no, z siłą rzeczy na dużym poziomie ogólności, ale poruszane, no, oczywiście.
A co jest dla pana jako burmistrza najtrudniejsze w codziennej takiej pracy samorządowca?
Najtrudniejsze? Połączenie oczekiwań z możliwościami.
Czyli tego, czego chcieliby mieszkańcy Józefowa w tym przypadku, z tym, co się da zrobić, co można.
Tak, realizacji, możliwości realizacji naszych oczekiwań, marzeń, zamierzeń z tym, co jest możliwe.
Z pana perspektywy w ilu procentach udaje się te oczekiwania z możliwościami połączyć?
No, to jest trudne pytanie. W różnych obszarach to będzie różnie. Średnio, nie wiem, w 60, 70, może tak.
A to jak jest chyba bardzo dobry wynik, 70%.
Myślę, że tak. No tak, tak myślę.
Przed nami podczas tych dwóch dni Forum Miasteczek Polskich bardzo wiele też paneli dyskusyjnych. Czy pan sobie jakiś upatrzył taki, w którym na pewno chciałby pan uczestniczyć i tematykę, która jest dla pana najbardziej inspirująca?
Jeszcze wybieram, jeszcze jestem w trakcie. Na pewno bardzo gorący temat to jest kwestia odpadów, który tu też gdzieś będzie, także będę wybierał te jak najbardziej konkretne obszary.
Też myślę sobie, że podczas takich spotkań bardzo ważne jest to, co dzieje się teraz, czyli rozmowy kuluarowe, spotkania państwa, samorządowców i dzielenie się takimi doświadczeniami.
Tak, oczywiście. To jest równie ważne. Są wydarzenia, gdzie to jest nawet najważniejsze, bo tam właśnie no, wymieniamy się naszymi doświadczeniami. Każdy ma jakieś swoje pomysły, patenty i co jest bardzo budujące, że nie traktujemy siebie jako jakiejś konkurencji, tylko bardzo chętnie wszyscy dzielą się tymi innowacjami, tymi pomysłami i to jest oczywiście bardzo, bardzo ważny element takich spotkań.
No i myślę, że z tej perspektywy dobrze byłoby takie spotkania jak Forum Miasteczek Polskich wprowadzić na stałe, na mapę takich spotkań.
Jestem za, oczywiście tak. No, zwłaszcza teraz jesteśmy bardzo tego spragnieni po tym prawie dwuletnim, no właśnie, po prawie dwuletniej przerwie w takich spotkaniach to widać, ten głód tutaj wyziera z każdego kąta.
No to ja trzymam kciuki, żeby było jak najbardziej inspirująco, jak najwięcej wiedzy, żeby dało się wynieść.
No, oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie, dzięki.